Witam Was serdecznie, baranki, na naszym styczniowym czytaniu. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Mam nadzieję, że przerwa świąteczna była dla Was wspaniała. Zobaczmy, co dla Was mają karty. Mamy tarota, mamy karty wyroczni i po kolei zobaczymy, co tutaj jest dla baranów. O, krzyż jest. Kobieca energia kreatywności, przyjmowania, u, ale jakiś sztorm i skupienie. No tak, kobieca energia to jest y, wtedy, kiedy przyjmujemy to, co nam życie przynosi. Po prostu to przyjmujemy, akceptujemy, dajemy się ponieść fali, ale to jest też właśnie kreatywność, to jest twórczość, piękna energia. Czyli cokolwiek może tutaj przychodzi do ciebie, być może jakieś burzliwe wody, mm, mm, jakiś nie, niespokojny czas, ale wy to akceptujecie, bo jesteście skupieni na czymś. Cisza. trzydzieści cztery może mieć znaczenie lub siedem. Jest też śnieg, tak jakby coś tutaj zasnęło. Czas przeczekania, czekania na wiosnę. Jest magia i znowu siedem. czterdzieści trzy. Spójrzcie, trzydzieści cztery, czterdzieści siedem. Może widzicie takie liczby odwrócone, yy, powtarzające się. siedem to jest szczęście, sześć może mieć znaczenie, dwadzieścia jeden lub trzy i sześć znowu dwadzieścia cztery. Być może coś, co teraz się zacznie, może mieć swój finał w czerwcu. To sześć może mieć znaczenie, albo za sześć tygodni. No dobrze, zobaczmy. Zobaczmy, co tarot na to. Główna energia. Dziesiątka mieczy. No to wchodzicie z bombą. <laughs> Dziesiątka mieczy. Koniec jakiegoś etapu, tak? Z jednej, to może być bolesny koniec, ale, ale koniec. Wasze wyzwanie, czwórka buław. Widzicie się w Królu Pentakli. Hmm. Okej, dopowiedzmy sobie od razu, wyklarujmy, o co chodzi z tą dziesiątką mieczy.
Dlaczego? No, ja bym powiedziała, że tu jest koniec jakiegoś etapu ciężkiego dla Was, trudnego czasu. Być może było tak pod górkę, czuliście nawet, że ostatnio jest pod górkę, ale teraz tutaj budujecie coś zupełnie nowego. Jest paź pentakli, jest trójka pentakli, być może współpraca. Yy, dzięki temu, że będziecie, no nie będziecie tutaj sami, yy, z czymś, z kimś yy, współpracujecie tutaj, budujecie. To jest też taka podstawa, coś co teraz zaczynacie w tym paziu pentakli, może uczycie się czegoś nowego, może zdecydowaliście właśnie, jest jakieś tutaj postanowienie noworoczne, to to będzie, to daje, to da wam takie podstawy na przyszłość. To jest wasz, to może być wasz cel, ale tak może też być właśnie, że to co zaczniecie teraz, to właśnie może już pierwsze efekty zaczniecie widzieć w czerwcu. No bo jednak um, stabilizacji nie buduje się tak um, na szybko, <laughs> tak? Do tego jest potrzebny czas. I dlaczego, no wy widzicie się w Królu Pentakli, widzicie coś tutaj, wam, wam jest potrzebna ta y, stabilizacja. Y, może chodzić o pieniądze, tak? Jeżeli wcześniej wam czegoś brakowało, coś tutaj budujecie i jesteście zranieni, było tutaj jakieś zranienie, jest trójka mieczy, było złamane serce dla kogoś. Coś tutaj się nie powiodło, coś się nie udało i wy na tej bazie wchodzicie właśnie w tę kapłankę i w tego króla pentakli, macie taką stabilną energię budowania czegoś konkretnego. Mm, czegoś na przyszłość. Dlaczego waszym wyzwaniem jest czwórka buław? Coś chcecie tu świętować. U, może chodzić o związek? No tak, bo wiecie, być może dla kogoś tutaj coś budowaliście wcześniej, jakiś związek i przyszła wieża i to się zawaliło. Być może chcecie coś odbudować. Ktoś tutaj jest na... To może być też współpraca, bo to może chodzić o, o finanse też, tak? <clears throat> No ale coś tutaj się zawaliło i wy jesteście w tym procesie odbudowywania. Okej, mam złamane serce przez to, ale działam dalej, idę dalej. Nie poddaję się. Więc to są te chyba, to jest chyba ten sztorm, który tutaj się mógł wydarzyć, ale wy jesteście skupieni. Jest skupienie, jest ten łuk. Znacie swój cel i idziecie po to, czego potrzebujecie. Więc ym, ja bym powiedziała, uczucia mogą być waszym wyzwaniem, tak? Bo, bo praktyczna strona, wy to macie opanowane, wiecie, czego chcecie, no tylko możecie być cały czas sobie, ja bym powiedziała, popłakiwać gdzieś tam w kąciku, tak? Z powodu tego, co utraciliście, co tutaj się wydarzyło. Ale idziecie dalej i to jest piękna energia. Skąd to się wzięło? Królowa mieczy. Ktoś mógł powiedzieć o kilka słów za dużo i właśnie, no, to było jakieś nieładne, coś niefajnego się tutaj wydarzyło. Jest diabeł.
I królowa mieczy, i do tego dwójka buław, czyli to, co tutaj ktoś wam zrobił, yy, spowodowało, że wy zaczęliście, odwróciliście się od tego, wy się odwracacie od tego diabła i idziecie, decydujecie się iść swoją drogą, jakąś nową drogą. Więc yy, no, coś tutaj było niefajnego. Wiecie, wy cały czas możecie być w tej samej sytuacji, po prostu jakby odnawiać tę współpracę, zróbmy to inaczej, ja to zrobię inaczej. Na co uważać? Wisielec. Dlaczego wisielec? Cokolwiek robicie, bym powiedziała tutaj, nie utknijcie w jakiejś energii, bo wy chcecie poprawy sytuacji, tutaj z kolei jest, um, ja bym powiedziała tak, nie martwcie się za dużo, o, to jest ta energia, bo sytuacja, poprawa sytuacji jest na horyzoncie, tylko nie, nie siedźcie za bardzo w głowie swojej, nie myślcie za dużo o tym, nie, zamiast działania, działajcie. To może być to ostrzeżenie tutaj. I najbliższa przyszłość cesarzowa, pięknie. Coś tworzycie, wchodzicie w energię takiej matki, która, która chce dawać od siebie, bo już się uleczyliście. Tutaj przyjdzie to uleczenie. Jest to być może sami będziecie też działać, tak? I widzieć jasno sytuację, albo tutaj dołączy do was jakaś osoba właśnie w postaci tego króla mieczy, który, wa-, który ta osoba pomoże wam zobaczyć sytuację właśnie jasno i klarownie, tak? Bo cesarzowa jednak jest w uczuciach, ona bardzo jest taka i wybaczająca, no taka dobra mama z książki, <laughs> powiedziałabym. Ym, ale to jest też bardzo kreatywna osoba, czyli tak, król mieczy, jakby jeżeli tutaj jest właśnie ta współpraca z kimś, to król mieczy to jest ten księgowy, on widzi wszystko jasno, a wy te kreatywny, ten kreatywny pierwiastek wprowadzacie tutaj do, albo do relacji, albo do współpracy, mm, bo jest tutaj, no coś już prze-, przepracowaliście, coś już przepracujecie i właśnie będziecie w tej pięknej energii, macie kontrolę nad sytuacją też, świetna energia tutaj jest. Co z zewnątrz przychodzi? Jest król buław, czyli tu może jeszcze ktoś dołączyć. Spójrzcie, no w tej trójce pentakli mamy trzy pszcz-, pszczółki, tak, <laughs> przepraszam, pszczółki. Trzy osoby zwykle tutaj są, które współpracują ze sobą i to może być ktoś, kto z kolei, wy macie praktyczną stronę też, tutaj jest ten król mieczy, który Yy, widzi jasno sytuację, tu komunikacja jest i jeszcze wchodzi yy, król buław, który wnosi właśnie też taką energię. To może być świetna współpraca, to może być już ktoś, kogo wy znacie. Może was tutaj z, yy, z kimś coś, z tą osobą coś łączyło wcześniej, ale możecie znać ją już od dzieciństwa, to jest ktoś bliski. Yy, taka bratnia dusza, więc być może wy będziecie tutaj działać właśnie wszyscy razem, coś budując. Jest paź kielichów też, to jest spełnienie marzeń. To do was idzie. I wasze nadzieje i obawy, dziesiątka kielichów. No, ja myślę, że ja bym powiedziała bardziej to są nadzieje, że będziecie właśnie budować coś, co was do tej dziesiątki kielichów doprowadzi, bo wiecie, tutaj te trzy osoby to może być małżeństwo i dziecko, tak? <laughs> Wiecie, to niekoniecznie musi być paczka przyjaciół, ale może też być, bo zależy, jeżeli ktoś zaczyna nowy biznes, no to jest czytanie ogólne, więc tu jest dużo opcji, ale no zdecydowanie tutaj jest energia budowania czegoś i obawą może być to, że za dużo nas, obowiązków nas, na siebie weźmiecie. Czy to nie będzie zbyt trudne, czy to nie będzie właśnie, że te obowiązki na mnie też spadną, no bo taką postawę przyjmuje cesarzowa, o ja to zrobię, tak, ja zrobię wszystko za ciebie, za ciebie, bo ja się wami opiekuję, no, no żeby tak nie było, to mogą być obawy, więc yy, nie róbcie tego, podzielcie to na te inne osoby, tak, żeby coś tutaj fajnego budować. I jaki jest rezultat? Spełnienie marzeń, jest gwiazda. Dlaczego mamy tę gwiazdę? Rycerz buław i księżyc. No wy tego jeszcze, ja myślę, że ten księżyc jest dlatego, że wy tego jeszcze nie wiecie. Ale to się uda. Tak, to się uda. Cokolwiek tutaj budujecie nowego, to się uda. I może was zaskoczyć, jak szybko to się spełni, to wasze marzenie. Bo to jest ten rycerz buław. On działa szybko. Jakaś wiadomość tutaj może przyjść i właśnie to wam... Zobaczycie tę gwiazdkę swoją na niebie. Więc no jest tu też magia, pamiętajmy, tak? Czyli z tej ciszy rodzi się coś nowego, z tego zastoju, z tego, co tam się nie działo, czy też z tej wieży, no bo wy się wycofaliście po tej wieży, nie? Coś tam nie zadziałało wcześniej, ale teraz jest wszystko na dobrej drodze. O! Spójrzcie, sama karta wypadła. siedemset jeden i znowu siódemka. Macie trzy siódemki aż.
No twoi aniołowie są przy tobie, ta karta mówi. Jesteś chroniony. One idą z tobą. Gdziekolwiek ty idziesz, one są z tobą. Masz ochronę. Nie jesteś sam. Nie jesteś sam. I to jest właśnie najważniejsza wiadomość. No i spełnienie marzeń jako rezultat, tak? Więc yy, pięknie. Piękne karty macie. Życzę Wam wszystkiego dobrego w tym miesiącu. Niech Wasze marzenia się spełniają. Niech ten rok będzie przepiękny dla Was. Życzę Wam tego z całego serca. Cieszę się, że jesteście ze mną. Dziękuję za wszystkie polubienia, komentarze, subskrypcje. No wiecie, czasami to mówię, <laughs> bo jestem wdzięczna. I no zostańmy razem też w tym nowym roku, tak? Bądźcie ze mną na tych czytaniach naszych. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa.